Cześć, witajcie, z tej strony PandPaula w dzisiejszym odcinku The Sims 4. Ze mną jest.
Ja, Avi, cześć.
No i dzisiaj będziemy ogólnie robić remont ogródka, że tak to powiem.
Tak, jak mówiliśmy w poprzednim odcinku, że to zrobimy, to dzisiaj robimy.
Ogólnie to... No. No i ogólnie to... No, w trakcie, gdy nie nagrywałam, mamy teraz jakby 60 tysięcy jakoś.
Ja nie wiem, jak to się stało, mnie przy tym nie było.
Zaraz zobaczycie. <laughs> No cóż, trochę mnie poniosło. Nie no, ale wciągłam się. Jak już zaczęłam, to się wciągłam. <laughs>
A powiedz, co się zmieniło w takim razie, jak grałaś.
No co? Tam jakieś rangi dostały. <laughs> Chciałam sobie ziewnąć.
O!
O, ja akurat awans dostałeś, no.
No akurat zaawansowałem.
<laughs> No to się zmieniło. <laughs> Abi dostał awans.
No git.
Czemu ty się nie przebierzesz? Stroje. Codzienne. O. Dobra, ja nie muszę już spać.
W dzisiejszym odcinku również zrobimy sobie taką naszą, powiedzmy, faremkę, tak? Będziemy sobie sadzić owocki, może jakieś warzywa. Kupimy sobie na pewno jakieś nasiona randomowe.
Tak właśnie. Znaczy w sumie już mamy też ten kilka rzeczy do zasadzenia. Patrz. To można sadzić ziemniak, truskawka, jabłko.
Można, wiem, że mamy i to będziemy to sadzić, dlatego to zostawiliśmy przecież.
Okej.
Dobra, to teraz dodaj może tryb budowania.
No to tryb budowania.
Od razu z grubej rury. No to najpierw zróbmy płot.
Ogródek. Ogródek. Czekaj, jak się klika ogródek?
Kliknij tam płotek, jak jest przy drzwiczkach jakby tej furtce, o, przy furtce masz tam taki płotek.
Grill.
Najpierw płotek wyznaczmy.
Dobra. No to ogrodzenie będzie...
Tam u góry masz postawić. Masz opcję, coś też, coś tu.
Jak mam to?
Ctrl Z.
<laughs> Okej. Co mam zrobić?
Tam jak masz, widzisz tę zieloną taką zaznaczoną w tym pasku, tak, no to daj to u góry, to, no. Umieść ogrodzenie, nadpiszę. No i tym sobie umieszczasz, tak jak ścianę normalnie.
Okej. Czyli na razie po prostu mam tak zrobić, tak?
Ale nie możesz przy samym krańcu, pamiętaj.
A.
Czyli muszę dopiero jakoś tutaj.
No, od tej ścianki. Ale taki...
Boże, ale czemu to jest takie...
No weź, że takiego brzydkiego nie bierz. Ctrl Z. No wybierz sobie tutaj.
Ale czekaj.
No tu masz do wyboru.
A to jakie jest?
Jakieś krzewy wziąłeś.
A to?
Ogromne.
Czemu to jest takie wysokie? Ja chcę takie małe. Czekaj, a może to?
A weź te białe, takie typowe, takie wiesz. Ze szczebelkami. One zawsze były najfajniejsze. A ja wiem, czemu to jest takie duże, bo ty masz ogólnie dom na podwyższeniu.
A może czekaj. A, <laughs>
Ty, ja nie wiem, jak to zrobić, żeby potem połączyć to.
Czekaj. No taki jest za mały. A ten? Albo ten. Ten będzie chyba spoko, chociaż taki dziwny trochę.
O, tam na przykład nie był na podwyższeniu. No, jakoś to działa.
Dobra, czekaj. A to?
Najfajniejszy.
Taki?
Najfajniejszy, no. Tylko nie zaczynaj od tamtą, tylko jakby pociągnij w tamtą stronę.
Dobra.
Wtedy się nie złączą. Tylko strasznie mało miejsca jest na ten ogród. Ten śmietnik będzie trzeba przesunąć gdzieś, żeby było więcej miejsca na ogródek.
To? Śmietnik?
No śmietnik przesuń, tutaj no będzie ogród, nie?
No czekaj.
Żeby jak najwięcej miejsca zajmował. Chociaż wiesz co, może bez tych... Bez płotu.
A te roślinki muszą...
Może bez płotu, bo to jakoś tak będzie mały strasznie.
A nie da się powiększyć placu jakoś?
Nie. Musisz kupić całkowicie nowy plac.
No.
Dobra.
Ale bez płotu to tak dziwnie.
To ja nie wiem, teraz chyba zrobię cięcie, nie? I teraz będzie turbo przyspieszenie i wam opowiemy, co się zmieniło i wszystko, co jest fajne, tak? Jak już skończymy. Tak jak poprzednim razem. A poprzedni odcinek będzie tak, w ankiecie, dobrze mówię, w odnośniku chciałem. Nie w ankiecie, w odnośniku będzie i obejrzcie najpierw ten odcinek, był fajny, naprawdę, zrobiliśmy remont mieszkania. A teraz robimy, powiedzmy, remont ogródku, no naszego, wiadomo, tutaj naszej działki.
Remont ogródku.
Dobra, więc turbo przyspieszenie i widzimy się, jak skończymy.
No i tak prezentuje się nowy ogródek, w sensie, no taka zmiana ogródka.
No, dużo miejsca nie było, ale zawsze coś się zmieniło, więc jest fajnie.
Właśnie nie ma miejsca ani na basen, ani na jakieś większe ozdoby. No tak średnio trochę, ale zrobiliśmy co się dało.
Dlatego w jakiejś tam przyszłości kupimy sobie dużą, kurde, działkę. Ogromną, chyba najdroższą może nawet. Na której zrobimy ogromną hawirę. Co myślisz?
<laughs> Tak, <laughs> tak będzie.
No.
No i tutaj mamy takie grządki na, no, te roślinki, grill, krasnala.
No, weź to w ekwipunku, co masz. Te owoce, co nie? I postaw je na tym. 99? Ja cię kręcę, nie na środku, na boki, na boki. A nie, czekaj, jabłko da się tylko, bo to jest drzewko. No, jabłko da się tylko na środek. Ileż tego nazbierało, ja cię kręcę.
A na środek też mogę?
A da się? Nie da się. Ja pierdzielę, coś ty z tym, coś ty tyle zbierała. No i teraz to sprzedaj, bo tyle nie potrzebujemy.
I ziemniaki.
A czemu dałeś dwa razy truskawki? Możemy sobie dokupić też nasiona warzyw.
A jakie?
No kliknij sobie na to.
A ja nie muszę obracać ziemniaków, to same się tam.
Dasz Simowi, żeby to zrobił, ale to zaraz. No i sprzedaj to teraz te, które mamy tak dużo, bo ich nie potrzebujemy aż tak dużo.
Czyli te wszystkie mam sprzedać?
No bo to bez sensu, bo już je i tak będziemy sprzedawać. One nam będą rosnęły po to, żeby je sprzedawać.
A jak mogę to rozwinąć tak?
No kliknij to 99.
A jak się zaznacza kilka?
Pewnie przytrzymaj kontrol. Nie, nie da się. No to musisz tak, niestety. Dobra, ale wszystkie sprzedaj. I tak nam wyrosną nowe.
A może wszystkie, tak?
No i tak nowe wyrosną, nie ma co.
A te?
Też, wszystko powyrasta nam.
Ziemniaki?
No i dobra, tamte cztery to daś. Posprzedawaj też, bo mamy dwa razy truskawki w jednej tym, nie? A my sobie kupimy po prostu jakieś warzywa.
A jak mam to usunąć teraz? A.
No tak po prostu, bezpośrednio. I teraz jakie chcemy. Zestaw do hodowli owoców, warzyw, hodowli ziół i tam u góry jeszcze jest kwiatków. Kwiatki raczej nie.
No, są opłacalne dość.
Ale warzywa też są opłacalne. Bo warzywa... Ja bym wziął warzywa.
A zioła?
A można w sumie to jedno, to jedno i to jedno. Tak w sumie naprawdę. Tylko byle byłoby cztery.
Ale w jednej rządce?
No, bo są cztery miejsca, to można cztery kupić. Nie muszą być te same przecież. Tylko owoc się nie zmieści, bo owoc to jest na, no wiesz, no drzewko, nie? No i daj od razu na to. A, musisz je otworzyć, zapomniałem, to się otwiera. No kliknij na nie i daj otwórz.
Wow, okej.
O, to jest opłacalne.
To w taki sposób działało. Kliknij zasiej. I wystarczy, że raz klikniesz, to on zasieje wszystko od razu. Nie, już on wszystko zasieje, wiesz?
A, okej. Dobra, no to to jest nasz ogródek. Zasadziliśmy jabłuszko, takie jakieś róże chyba, jakieś takie dziwne roślinki, już nie wiem, co to było, ale <laughs> no truskawki, jakaś marchewka, coś tam, ziemniak.
He. Rdest, coś. A, bo tym, że tych, myślałem, że mówisz o tych.
<laughs> Jakieś zioła.
O, właśnie nie opowiedzieliśmy, co się w ogóle zmieniło, wiesz?
A, no.
No to jakieś kwiatuszki.
No to tutaj...
Mamy tam grill.
No to ty mów.
Nie, no to jest twój kanał, to opowiadaj.
Dobra, no to tutaj jest krasnal, grill, kwiatuszki, te grządki, lampki, lampki na ścianach, tutaj taki wózek, nowa skrzynka, na tarasie stół z kwiatkami, no skrzynka ta.
Skrzynka? A, na pocztę, no dobra, na listę.
Tutaj kwiatuszki w doniczce, kosz nowy, taki zajączek, tutaj takie krzaczki, drzewko, krasnal i kwiatki.
No generalnie metamorfoza, nie? Całego, kurczę, podwórka. Podwórko naprawdę ładne.
No i ogólnie tutaj też taki chodniczek i no. I właśnie, jeszcze coś bym zmieniła. No bo patrz, to trochę się nie łączy.
Co, ten chodnik byś zmieniła na jednolity?
Tak.
No i dobra.
No i troszkę. Okej, <laughs> teraz mi pasuje.
Daj od razu może mojemu simowi, żeby to podlał, nie? Jak tam sobie przy okazji sieje, to daj mu polecenie, żeby podlał.
Czemu on nie zakopał tej róży tutaj? Czemu on połowę tylko zakopuje?
Jeszcze podejdzie. Kliknij jakiś zakopaną tą rzecz, jakąś taką tą, żeby od razu podlał. O, no na przykład możesz dać podlej teren.
I tutaj już podleję wszystkie.
Wszystko podleje, no.
On ma dostęp do wszystkiego?
Powinien mieć. Ma, do wszystkiego ma.
Okej.
Opa, mówiłem, że zaraz to zrobi.
A kiedy ja będę mieć awans?
Już za jakiś czas będziesz miała, bo masz wspaniałą ocenę. Ty, twoja simka jednak nie chce rysować.
Ty mogłaś tam ulepszyć? Dobrze widziałem?
Co?
Twoja simka mogła ulepszyć lodówkę? To co to jest to? Zatrudnij... A, dobra.
A ja mam jakąś dziwną część do ulepszeń, czy coś.
No właśnie nie wiem, ja nie pamiętam, jak to się robiło, żeby mieć w ogóle przywileje do ulepszania.
A ona co tu robi?
Bardzo nie lubisz chyba, wiesz? <laughs>
No właśnie, ej, czemu ja się zacięłam? Ja nie chcę tego rysować.
Poza się zacięła.
Ej, co jest? Nie mogę iść do pracy. Dobra, czekaj, muszę chyba to zapisać. No okej, jeszcze raz.
Ok.
Ok.
<laughs>
Jeszcze raz, ok. Będę musiała nagrać tego Robloxa.
No, no, bo ja oczekuję.
Tak, co oczekuję.
<laughs> Dajcie znać, czy wolicie odcinki ze mną, czy kiedy tylko Paula nagrywa. Jestem ciekawy. Może jestem niemile widziany?
Nie, przestań. Wymyślasz. Dobra. Czy ta simka się odcięła?
Tak.
Tak.
Tylko ja się chyba nie śpieszę.
No to teraz będę mieć źle. Czemu ona tu przyszła? To zapraszam już. A, nie ja. Ty. Weź ją zwyzywaj.
Ja nie jestem przecież agresywny jak ty. Jak twoja simka w sensie.
Aha.
On twoja simka wszystkich bije.
No jasne. Jak ja.
No w drugim odcinku już wszystkich pobiła.
Dobra, cicho.
<laughs>
<laughs> To nie moja wina.
Moim sim za wszystko lubi płakać.
No, trochę racja.
Co to za domek? A, że ją... Nie no, wyszli się, nie wprosiłaś jej. A czy on? <laughs> Jem z nią... Mój sim je z nią kolację. Co jest? Trochę sus.
Nie. Nie będzie tak. Nie podoba mi się to. Ej, pa, jesteś szczęśliwy przez rozmowę z nią. O nie, nie podoba mi się to. Nie będziesz z nią gadać.
<laughs>
Idź zbieraj te rzeczy.
Nie mogę.
A ona idzie do domu, nie obchodzi mnie to.
Wyślij do domu. <laughs> Kreślij to.
Wyproś ją.
A, sama poszła. Okej, to się automatycznie zrobiło. Nie mogę.
Nie wyobrażaj sobie za dużo.
Ty, ja nie wiem, czy ja ten fragment wyciąć, czy nie. Mam go nie wycinać?
<laughs> Nie.
<laughs> Okej.
Nie wiem, jak chcesz.
Nie, śmieszny moment, może zostać. O, ukradnij wszystko.
Ok. A czyje to w ogóle jest?
Nie wiem, dla wszystkich. On już zbierze wszystko. Jak już dałeś w jeden, to zbierzesz wszystko.
A, okej.
Znalazłem? Pokaż w ekwipunku, z ciekawości.
O, nie chcę się spać.
No to pójdzie, jak popracuję, kurczę, trochę jeszcze. To może najpierw daję otwieranie skrzynki, a potem spanie. Droga żabka nawet. Kasiora.
No, trochę tego jest.
<laughs> Ja nie mogę.
Gdy mieliśmy na tym odcinku wydawać pieniądze, a nie je zyskiwać.
No prawie nic nie straciliśmy.
Zobacz.
Wszystko się prawie zwróciło.
No, dosłownie.
Zobacz kursorem na roślinki, jak się czują.
Patrz, tutaj już jakieś roślinki są.
Nie wiem, co to znaczy. Normalne, no okej. Ty już wróciłaś?
Tak, bo ja w nocy przecież.
No ale ty nie wracasz o czwartej?
Nie wiem.
Coś źle pamiętam?
Jestem spięta i wkurzona. Drugiej.
O, polepszyła ci się ocena. Minimalnie.
Mam, ale czemu ja nie mam awansu? Przecież spełniłam wszystkie kryteria.
Jeszcze raz pójdziesz, pewnie będziesz miała.
Dobra. Teraz spać.
Ja myślę, że będzie można zakończyć ten odcinek.
Tak, zakończymy odcinek akcentem srania kupy.
Dokładnie. No i dobrze.
<laughs> Nie, przestań.
<laughs>
<laughs> Był żart. Dobra, no to dziękujemy za oglądanie. No, w sumie tak trochę mało zrobiliśmy w tym odcinku, ale zawsze coś.
Następnym zrobimy
Ogródek wygląda lepiej.
o wiele lepiej.
No, w następnym co?
Zrobimy, pogadamy się z Pauliną, zobaczymy, może zrobimy drugie piętro, a może od razu wyprowadzkę. To się okaże.
Się zobaczy. Dobra, no to dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.
Cześć, cześć.
Pa, pa!